Witam wszystkich, jestem Pjot dziewięćdziesiąt i zapraszam do kolejnego odcinka z Gran Turismo dwa. I tak w poprzednim wyścigu pojeździliśmy sobie troszeczkę wyścigów, ale zajebiście to powiedziałem. No i w tym odcinku będziemy robić dokładnie to samo. Tylko muszę sobie przypomnieć to, co robiłem, ponieważ nie miałem ostatnio czasu, żeby nagrywać. Tak, więc widzę, że tu przejechałem wyścigi dla aut z napędem na tył. Próbowałem przejechać ten naj, najlepszy, ale widzę, że się nie udało. I więcej to nie zrobiliśmy nic. Dobra, więc tak, mamy Toyotę Suprę. Jedziemy ją troszkę wytuningować. Na pewno będę musiał kupić jej zawieszenie, bo to chciałem ostatnio zrobić. Więc tuning, zawieszenie profesjonalne kupujemy bez żadnej spiny. I jedziemy ten wyścig, który próbowaliśmy przejechać ostatnio. Mam nadzieję, że dobrze mnie słychać. Staram sobie się wykombinować. Kurde, nie chciałem tego kliknąć. A, to nic. Chciałem sobie wykombinować właśnie jakoś ostatnio z tym dziadowskim mikrofonem coś, ale nic się nie wymieniło. A. O, pewnie słyszeliście to, bo jednak ten mikrofon mógł wyłapać to przebicie z um, wyścigu. A jako że dźwięk staram się synchronizować sam, manualnie, to nie zawsze mi to dobrze wychodzi, ale nie będzie z tym problemu, więc bierzemy wyścig, kończę to pierdzielenie i jedziemy. Tak, tak, więc opcje przy okazji e, i tak. Po pierwsze tył ma być twardszy. O, tak to się szybciej robiło, dobra. Tu będzie dziewięć, tu będzie dziesięć, choć pewnie za twarde tak czy siak będzie. Oczywiście lowrider, jeśli tak można powiedzieć, w tym aucie. dwa na jeden, dwa na jeden, to jestem zadowolony z tych e, rzeczy i e, jedziemy. <laughs> Let go, let go, dobra. Nie ma co mi trężyć. Mam nadzieję, że w miarę dobrze mnie słychać, to już powtarzałem. Mówię ponownie. <laughs> I że nie słychać jak sapie do mikrofonu, ponieważ mikrofon mam praktycznie pod brodą. Wow! Co za przyspieszenie. Kurde, nie ten przycisk. A brawo, już fail na samym początku. Mm, tak. Więc jedziemy i tym razem postaram się y, w miarę dobrze rozpoznawać, rozpoznawać auta. Chociaż nie gwarantuję tego. A! Jaguar. Czy może coś innego? A cholera wie, <laughs> nie zobaczyłem. Czyżbyśmy znowu nam Griffith pięćset dał czadu niezłego? Czy może w tym odcinku w końcu uda mi się przejechać ten wyścig?
Dawaj, dawaj, dawaj! Chevrolet Corvette. Uuu. Podoba mi się tamto auto. To, co jedzie za nami, ten ładny miedziany kolor. Fajne. No i powiem wam, że kupiłem zawieszenie, auto zachowuje się od razu tak, jak powinno się zachowywać. Tylko teraz ja się muszę jeszcze nauczyć tym autem jeździć. Bo to, że auto jest teraz dobre, to jest całkiem inna mm, sprawa. A to, że nie umiem jeździć, to też jest co innego. <laughs> Ale naprawdę tak dawno grałem w tą grę, że po prostu, no, zapomniałem, jak się w to gra. Zresztą, szczerze powiedziawszy, ostatnio w gry wyścigowe prawie wcale nie grywam. A bardzo lubię takie gry. Tak, ostatnio męczę cały czas WOTA. Przynajmniej staram się męczyć, ale to jest mordęga w tej chwili dla mnie. Ale dobra, to nie czas gadanie na gadanie o WOcie. Czas na granie w Gran Turismo. Uuu, mam nadzieję, że też wystarczy. Cały czas się martwię o ten dźwięk. Naprawdę, cały czas martwię się o ten mój komentarz. <laughs> I przez to nie wiem tak naprawdę, co mam mówić. Ale jazda jest za to lepsza dzisiaj. Jej! Aha, popsułem? Nie, nie popsułem jeszcze. Ładnie zetniemy ten zakręt. I buta mu! Jej! O kurde, ale opóźniłem zmianę biegu. Niedobrze. Mm. No, kupiłem zawieszenie do tej Toyoty i jest sto razy lepiej. I wyścig będzie pięknie wygrany. Będę poszukiwał w takim razie chyba kolejnego auta, które pozwoli nam przejechać po kolei wszystkie zawody. Właśnie zastanawiam się nad tym, czy bawić się w takie dogłębne tuningowanie auta, jak to zaprezentowałem mniej więcej w pierwszej serii, gdzie no po prostu kupiłem tamto Subaru Vivo, czy Suzuki Vivo, cholera wie już co to kupiłem, już nie pamiętam. I, i tuningowałem tak powoli, ale może tak zrobię, tylko nie wiem, jakieś w ogóle oddzielne odcinki poświęcę na takie tuningowanie aut. No, zobaczę jeszcze. Dobra, nie zapisuję na razie, będę zapisywał dopiero po nagraniu. W takim razie czas wymyślić, jaki kolejny odcinek przejechać. Odcinek. Wyścig. Wyścig, a nie odcinek. Wyścig. A tutaj mamy Grindelwald. Grindelwald. Eee, nie wiem, jak to się wymawia. Przepraszam za mój angielski, jest okropny. Nawet gorzej niż okropny. <laughs> Tak. Niż sprechen Deutschen. <laughs> Dobra, mniejsza z tym, już się nie pogrążam. O, ludzie, poczekajcie chwilę. Muszę zrobić małe cięcie, ponieważ mi się W O T ściął.
Znaczy W O T. Gran Turismo. No i już jestem po małym cięciu. Okazało się oczywiście, że Fraps koliduje troszeczkę z emulatorem PlayStation jeden. No i dzieją się takie jaja, że od czasu do czasu nie chce się coś wczytywać. Kompletnie normalna sprawa. <laughs> Bardzo przyjemna. Dobra, więc gramy dalej. Kolejny wyścig. Może uda mi się przejechać wszystkie wyścigi. Wow! Będę pierwszym polskim youtuberem, który to zrobi, chociaż szczerze powiedziawszy wątpię. No ale postaram się. Zrobię co w mojej mocy. Gra mi się raczej nie znudzi do tego pory. Często robiłem tak samemu grając, że męczyłem w kółko i praktycznie jeden i tam sam wyścig po to, żeby kupywać sobie coraz to lepsze auta. Ale teraz naprawdę postaram się przejść, dosłownie przejść całe G T. Może zrobię to samo z pierwszą częścią, ale wiem, że jeden e, youtuber wstawia filmiki z e, Gran Turismo e, jeden, więc nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Ale zobaczę. Naprawdę. Możecie mi zawsze podpowiedzieć, kochani widzowie, których na razie jest niewielu. Haha! Co zrobić? Czy nagrywać też Gran Turismo jeden, czy nie nagrywać jej? Niby nagrywam tą serię z Wiedźmina, ale <laughs> widzę, że to wcale oglądalności nie ma, więc chyba z tego zrezygnuję. Bo po co mi to coś? Ja tak zawsze mogę się skupić na jednej serii, na spokojnie ją nagrać i mieć e, święty spokój z bawieniem się w coś innego. Tak, po trawie. Bawimy się w, w samochód terenowy. No ale jak widać, z przeciwnikami radzę sobie bezproblemowo. Nawet nie wiem, co tam jedzie za mną. Zobaczymy zaraz e, po ukończeniu wyścigu, co tam jest, ale chyba jest Lotus Elise. Mm, nie wiem, naprawdę nie wiem. Troszkę rozmazane tekstury. Jej! Ui. O, pięknie. Dobra, już nie pięknie. <laughs> Ale miał być drift. Miał być drift, a nie kurde walenie w ściany i w bandy. O, brawo, Jasiu. Nie, to nie jest Lotus Elise. Mamy Rufa. Chyba. To zielone, co coś mi to przypomina, tylko zapomniałem, jak ta marka się nazywa. Hmm. Nie pamiętam. Naprawdę. Może coś amerykańskiego, ale... Nie, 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 nie. Zresztą zaraz się dowiemy. Już prawie koniec. Mm, blą, blą. Jezu, jak szarpie tym autem.
Ale inwestycja w sprzęgło. Wał napędowy. Fuck. Oraz koło zamachowe była dobrą inwestycją. Tak, to chyba coś amerykańskiego. Ten zielony wóz, zaraz się dowiemy. Co jest za mną? Wyniki. Venturi Atlianque. Kurde, nie wiem jak to nawet przeczytać. T W R, Peugeot, Toyota, Delta, Integra. Fajne samochody. Uwaga, ktoś przyszedł, pewnie zaraz mi wbije się do pokoju i będę musiał znowu ciąć dźwięk. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Ale zobaczymy. Dobra, nie chcę oglądać tego. Jezus, mikrofonie. Wredny, teraz pewnie słyszycie, jak zmaltretowałem mikrofon, a teraz... No! O. Hmm, tak. Nie jest to za bardzo wygodny na pozycja trzymania mikrofonu, no ale niestety muszę się z tym troszkę przemęczyć. Do czasu, aż nie skombinuję sobie kompletnie nowego mikro. No i tak, kolejny wyścig przejechany. I co? Jedziemy kolejny. Ha, ha, ha. Tak. Zobaczę, może zrobię tak, że na początku przejadę wszystkie wyścigi. Postaram się zrobić to w jak najkrótszym czasie. A później będę się bawił w jakieś prezentowanie samochodów, albo dajmy na to w jakieś driftowanie, bawienie się, budowanie dziwnych aut, dziwnych konfiguracji i tak dalej, i tak dalej, i, ale zobaczę. Albo będę po prostu pobijał rekordy typu jaką uda się osiągnąć największą prędkość jadąc na wstecznym w Gran Turismo dwa. O! Haha. Ale jak na razie skupmy się na jeździe. Ui. T W R, Nissan, Delta, Clio V, coś tam. I... I z tyłu jedzie chyba Aston Martin. Na samym końcu, chyba. Ładnie, ładnie i jedziemy. Niesportowe zachowanie z mojej strony, ale to nic. Mm, <clears throat> Jejku, ta gra już ma tyle lat i dalej sprawia mi taką nieziemską frajdę. Aha, za wcześnie zahamowałem teraz. Jezu, ten... Przepraszam, ale mikrofon dosłownie... Kurwa mać. No ja pierdolę. Jezus. O, no, trochę lepiej. Mam nadzieję, że mnie słychać. Je! Jedź, samochodziku. No. Będzie parę faili jak zawsze w tym odcinku. Zresztą moje odcinki bez faili to nie są odcinki. Zawsze musi się coś stać nie tak, co chcę. Dzisiaj to jest y, jeszcze mała kumulacja, bo mikrofon zaczyna mi na dodatek znowu z szyi spadać. <laughs> Jezu. O, dobra, nie przejmujmy się tym.
Jedźmy! Nie no, jak widać Toyota jak na razie sprawdza się dobrze, chociaż trochę kasy w nią wpakowałem. No trochę, no tak, zawieszenie. Do tego tak, sprzęgło, wał, koło zamachowe, wydech, hmm, chyba pierwszy stopień odchudzenia auta, komputer pokładowy chyba też, no i tyle. Dobra. No i jak widać dwieście kilometrów na godzinę dla tego auta w tej chwili nie jest za duży wysiłek. Hmm. Ładnie skręca. A, jeszcze opony kupiłem, no racja. Tylko, <clears throat> Tylko w tej chwili to ja kierowca się nie sprawdzam. <laughs> Jejku. Ale jednak udało mi się zrobić prawie wszystkie licencje na złoto. Ostatnią licencję na pewno wam pokażę. Licencję kategorii S. Na pewno to zrobię. Nie będę lamał, pokażę jak przejeżdżam licencję, jak się z tym męczę, więc będziecie mieli pewnie bardzo długi odcinek. No, chyba że jakimś cudem będzie mi bardzo dobrze z tym iść. W co wątpię osobiście. Hmm. Kurde. Znowu banda. Panda, panda. Ha, ha, ha. Dobra. Koniec tego poplania głupot. Bo zaczynają mnie doganiać. Lekki drift. Zejście na pobocze. A teraz znowu banda. Banda, banda. Hmm, hmm, hmm. I zmiana biegu. Mm. Jej, tak się cieszę. Dobra. I szczerze powiedziawszy, to w przeciągu tych kilku odcinków, czyli trzech dokładnie, <laughs> no jeszcze nie zrobiłem, znaczy zrobiłem więcej wyścigów niż w poprzedniej serii. Zresztą ile poprzednia seria trwała, raptem czternaście odcinków, licząc tą, którą pokazałem, jako przejeżdżałem licencję, znaczy przejeżdżałem, jak zdobywałem licencję e, super. <laughs> No, piętnaście minut minęło na moim kochanym stoperze. A my co? Kolejny wyścig. Dajcie mi więcej, więcej, więcej wyścigów. Może przejedźmy jakiś wyścig. Nie no, Gran Turismo ma ten fajny błąd, że Toyotą Suprą mogę przejechać ten wyścig, ten wyścig, mogę wszystkie wyścigi przejechać, ale będę się starał trzymać tego, żeby jednak E, dostosować auto do konkretnego typu wyścigu, czyli jak tutaj mam, piszę, że to mogły być luksusowe samochody czt- czterodrzwiowe, no to będę starał się wybrać jakiś luksusowy samochód czterodrzwiowy, a tutaj jak widać, jak mamy samochody bez dachu, kabriolety, to będę jeździł samochodami bez dachu, tak? Tutaj mamy muscle cary, no to muscle carami, samochody historyczne to samochody historyczne. Nie będę robił czegoś takiego, że Toyotą Suprą przejadę wszystko. A jest coś takiego możliwe, znowu prawie zjadłem mikrofon. Brawo. No. Ale mógłbym przejechać wyścig któryś stąd. Pure Sport Car Cup. Hmm. Nie. No, na te wyścigi się jeszcze nie porywam. One są w obecnej chwili dla nas, jakby to powiedzieć, trochę za mocne. Więc kupmy jakiś samochód z napędem na przód. Tak, właśnie, tylko jaki jest limit? W pierwszej kategorii, muszę sobie to obczaić. W pierwszej mamy dwieście dziewięćdziesiąt pięć koni, więc bez problemu mogę kupić bardzo fajne auto, które znajdziemy tutaj. I to będzie Fiat. I to będzie y, Fiat y, Coupe. Tak, za... No, nie mam tyle pieniążków. Mhm. Hmm. Ale ja na to coś poradzę. Zrobię bardzo szybki sposób na zarabianie. Ej, a co to jest? Mazda R X siedem G T C. No proszę. Bardzo fajny samochód. Naprawdę kozacki. Jeździliśmy tym e, chyba w którejś z licencji. Tak, chyba tak. A więc tak, e, tu mamy też napęd, samochód z napędem na tył, e, to też Silvię G T sprzedamy. Bye bye. I tak ten samochód zdobędę jeszcze któregoś razu, więc e, nie ma co płakać. A po to przejechałem tamten wyścig, żeby ten samochód tak czy siak spieniężyć. Może Peugeota sobie jakiegoś kupię. W sumie Peugeot to też nie jest głupi pomysł, tym bardziej, że możemy tą czterysta sześć kupić w coupé, który ma sto dziewięćdziesiąt cztery konie. A taki Fiat Coupe ma koni. Ile on ma koni? Chyba coś koło... O, dwu, o proszę, dwieście dwadzieścia koni, no to to jest coś. Choć tak naprawdę są jeszcze amerykańskie wozy, które są sto razy chyba lepsze od tego i jeśli się nie mylę, to będzie Dodge. I któro to będzie auto? Neony raczej nie. Choć neony są z napędem naprzód, ale to ma tylko sto pięćdziesiąt koni, a A C R ma też sto pięćdziesiąt koni. Intrepid.
Ma dwieście dwadzieścia cztery, czyli jest y, szybszy, ale za to jest cięższy od Kupeka. I Avenger. Avenger to dobra, mm, przemilczę to. Mm, kupujemy w takim razie Fiata. Kupujemy Fiata. Fiat będzie najlepszy do tego, do tych wyścigów, tak mi się przynajmniej wydaje. I szczerze nawet go nie będę ulepszał. Ładny kolor kupmy. Moim zdaniem ładny kolor to czerwony. <laughs> Czerwony najszybszy. Dobra. Mm. Trochę mój komentarz się poprawił. Poćwiczyłem troszkę. Znaczy nie miałem nawet nad czym ćwiczyć, po prostu siedziałem jak debil i gadałem do siebie. Więc się już chociaż tak nie pultam. Tylko mówię, mam w tej chwili problem z tym mikrofonem. No więc co, samochód jest kompletnie stokowy, nic nie ma kupionego, więc po prostu jedziemy. <laughs> To nie jest wielka filozofia. Tylko żeby znowu mi się właśnie... No, jednak nie. Nic się nie popsuło. O Jezu, jakie tu są słabe samochody. Mogłem nie kupywać tego. No nic, ale za to na drugiej wyścigu z tej kategorii będzie trochę trudniej. No znowu mi mikrofon próbuje wejść do gęby, Jezu. Bye bye. Żegnajcie ludzie. A, tak, jeden z widzów poprosił mnie o to, czy nagram filmiki z drugiej płyty G T K, mianowicie z płyty z trybu arcade. I pewnie to zrobię. Tylko muszę na początku sobie tą płytę sprawić, a raczej e, obraz tej płyty. Mianowicie mam swoją tajną stronę, którą moim zdaniem każdy e, fan PlayStation jeden i gier na tą platformę powinien znać. I stamtąd sobie tąże płytę właśnie ściągnę. I ją nagram w najbliższym czasie. Szczerze sam nigdy na oczy nie widziałem tamtej płyty. <laughs> Naprawdę. Z ręką na sercu tak mówię, miałem oryginała G T K dwa, ale szczerze powiedziawszy wcale, ale to wcale nie używałem drugiej płyty, ponieważ zakochałem się od samego wejścia w, w płycie z modem G T. I to było najlepsze. Naprawdę, najle-, naj-, najlepsze, co mogło mnie spotkać. Dobra, może przesadzam trochę, gadam jak e, jakiś debil. Jezu, prawie banda by była. No znowu, no mikrofonie, zlituj się. Nie właź mi w, w chapę. Pewnie jeszcze bardziej słychać jak sapie, no ale będziecie musieli to jakoś em, znieść. Banda. Hmm. Jeszcze mnie nie doganiają. <laughs> Pocałujcie mnie w zderzak.
Hmm, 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 hmm. Jezu, no, wiem, że już jest po świętach, ale jeszcze od czasu do czasu zanudzę sobie kolendę z reklamy. No, nawet ładnie. Nawet ładnie mi ten zakręt wyszedł. Znowu nie mam chwilowo taką pustkę w głowie, nie wiem co powiedzieć. A to tylko dlatego, że się skupiam na jeździe. Skręcaj! No. O, fuck. Ale bym popsuł. Ale bym popsuł wyścig. Choć szczerze powiedziawszy, to jest chyba pierwszy... No, no dobra, trzy odcinki tylko nagrałem, to nie jest dużo. Ale pierwszy odcinek, w którym nie przegrałem jeszcze ani jednego wyścigu. Znaczy, nie zająłem gorszego miejsca jak pierwsze. Ha, ha, ha. Dobra, ale też nie ma co gadać na ten mikrofon, jak mnie on zaczyna denerwować. Hmm. Trudno się mówi. Dobra, wygraliśmy samochód. Od razu pokażę, co to za auto wygraliśmy. Coś na pewno z napędem na przód. Wow! No shit, Sherlock. Zaraz zobaczymy. Co tam wygraliśmy? Gierko kochana, pokaż mi, co wygraliśmy. Mugen Accord S I R T. Całkiem fajny samochód. tysiąc trzysta kilo. tysiąc, tysiąc, fajnie, tysiąc. Jakby ten samochód miał tysiąc koni, to by popylał zarąbiście. sto dziewięćdziesiąt koni mechanicznych. Nasz coupé jest o dziesięć kilo cięższy, ale za to ma więcej koni mechanicznych. Dobra, więc nie ma co się rozczulać nad tamtym autem. Jedziemy kolejny wyścig. Może skończę nawet w tym odcinku teże wyścigi, ale chyba raczej mi się uda. A ja będziecie mieli troszkę dłuższy odcinek niż zwykle. <laughs> O całe dwie minuty pewnie. Ta. Ale dobra, jedziemy. Stawka troszkę lepsza. Widzę Peugeota. Przede mną nie wiem co to jest. Wyglądało jak cholera wie co. Oczywiście tak. Peugeot czterysta sześć. Przede mną jest... E, co to jest? Ej, szczerze nie wiem. Co to jest? Przedstaw się. Seat jakiś. <laughs> O ile tu... Nie, tu nie ma Seatów, Paweł. Tak, nazywam się Paweł. Dobra, z aut, które z nami jeżdżą, poznałem tylko i wyłącznie Peugeota czterysta sześć chyba. <laughs> Ej, naprawdę, to czasami auta w tej grze jest tak ciężko rozpoznać. Tym bardziej, że tak jak widzicie, to coś, co jedzie przed nami, to jest w tej chwili taka e, kupka pikseli. Ja nie powiem, dla mnie to ma swój urok. Bo na telewizorze, kurde, Takim starym naprawdę gra wyglądała prześlicznie na swoje czasy. Jezu, jak ja się nie mogłem napatrzeć na te samochody. Jakie to było fajne. Brakowało mi tylko możliwości robienia wtedy zdjęć z powtórek w G T K, chociaż kto wtedy o takich rzeczach myślał i po co komu coś takiego było. Dobra, wyprzedzamy to coś. A! A później pod koniec wyścigu zobaczę, co to jest, bo nie poznaję tego. Tak znowu nie sportowe zachowanie z mojej strony. Mazda trzy dwa trzy albo sześć dwa sześć. Może? Chyba Mazda sześć dwa sześć. Chyba. Jakieś takie troszkę podobne, ale pewności też znowu nie mam. Jezu, przepraszam, ale będę teraz szeleścił mikrofonem. A, ale jednak się udało nie szeleścić chyba. Ponieważ tak jak mówię, mikrofon dosłownie siedzi mi w brodzie. I wygląda to kompletnie idiotycznie. Hamuj! A teraz gaz! Mm. Wszyscy mnie dogonili. Wszystkie. Tak, chyba to jest Mazda. Oto po mojej lewej czerwone. Oto, oto co jest teraz po mojej lewej. To jest Mazda. sześć dwa sześć? sześć dwa sześć. Dobra, znowu pewnie palnąłem jakąś głupotę, no ale mniejsza z tym. Poprawicie mnie. Albo sam się zaraz poprawię. Jak na razie to muszę pilnować swojego toru jazdy. No tak w ogóle w tym wyścigu jest ograniczenie mocy do trzystu czterdziestu pięciu koni mechanicznych? Chyba. Coś tak mi się wydaje. Wcześniej było, było w poprzednim wyścigu było ograniczenie do dwustu dziewięćdziesięciu pięciu i w tym jest chyba trzysta czterdzieści pięć. Ładnie. No, nawet ładnie mi to wyszło, chociaż miałem wrażenie, że ten samochód nie chce hamować. I na pewno do kolejnego wyścigu dokupię sobie... O, fuck, brawo, no to teraz się zajebiście zagapiłem na telefon. Do następnego wyścigu dokupię sobie na pewno... Mm, wydech. No, jedź, jedź. Będę zachowam się po sportowemu. Nie zajadę mu drogi. Jest! Wow! Tyle wygrać. Tak. Chociaż wam powiem, patrzę się na mój stoper i to będzie jednak koniec tego odcinka. Wiem, nie mam takiej granicy jakiejś wyznaczonej dla tych odcinków, ale jednak e, dokończymy sobie tą serię wyścigów w kolejnym odcinku. A więc ludzisko, jeżeli filmik wam się podobał, dajcie łapkę w górę. Oczywiście subskrybujcie, komentujcie, ee, nie wiem co jeszcze. Dzięki za uwagę i cześć.